It is time for Doctor Alberto Rabbachin, Program Officer at the European Commission, to discuss European strategy to tackle disinformation.
Czas na pana Alberto Rabbachina, urzędnika programowego w Komisji Europejskiej, aby omówić strategię europejską w kwestii radzenia sobie z dezinformacją.
Thank you for this introduction, and I'm very pleased to be here, and thank you for inviting me.
Bardzo dziękuję za wprowadzenie. Bardzo cieszę się, że jestem z Państwem.
I think this is a very important event, uh, and uh, it's also, I mean, brings me back to my time before the Commission when I was a, a scientist working on, on wireless systems.
Dziękuję za zaproszenie. To bardzo ważne wydarzenie. I teraz przypominam sobie ten okres, kiedy byłem naukowcem, nie byłem zatrudniony przez komisję i pracowałem nad systemami radiowymi.
So it's really a pleasure to be here. I, under, in my current position, I am uh, working in, in the unit uh, of the Commission that is currently, uh, let's say, in charge or leading the, the, the strategy against disinformation.
I teraz pracuję w takiej jednostce komisji, która zajmuje się strategią zwalczania dezinformacji.
And I will present you an overview of what we are doing, uh, starting from the reason why we are doing it.
I teraz przedstawię Państwu pewien ogląd tego, co robimy.
And then we will, I will dive a little bit on, on, on some specificity of the issue and on the, on the strategies that, the strategy that we are implementing to tackle the problem of disinformation.
Najpierw uzasadnię to, co robimy, a później przedstawię nieco głębiej pewne szczegóły i też strategię, którą wdrażamy, aby poradzić sobie z problemem dezinformacji.
I think we all acknowledge that uh, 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 the, the, the situation and, and the problem of disinformation uh, is a multifaceted problem, but certainly the new information environment where we all live in as is one of the reasons why we are facing this, uh, this issue.
Jeśli chodzi o samą sytuację, jeśli chodzi o sam problem dezinformacji, on jest wieloaspektowy. Mamy do czynienia ze specyficznym środowiskiem, w którym działamy i się znajdujemy. To właśnie z powodu kształtu tego środowiska znajdujemy się w takiej, a nie innej sytuacji.
Modern information ecosystem is dominated by digital services, services which have taken a major role in shaping the, the public discourse.
Cóż, usługi cyfrowe przejęły większą rolę i wpływają na opinię publiczną.
Till ten, fifteen years ago, the information system had a quite limited number of sources, T V channel, newspaper, radio.
I teraz kiedyś mieliśmy ograniczoną liczbę źródeł informacji, radio, prasa.
All of them quite well known to the general public. We knew if we, uh, we know that the newspaper or news channel has a certain political bias.
To były źródła dobrze znane społeczeństwu. I oczywiście wiemy, jakie jest, powiedzmy, odchylenie polityczne danego źródła, czy to radiostacji, czy też gazety.
We very often know the owner of, of the editor behind this publication. And so we could make, still can make on these sources a well-pondered choice about what we want to read.
I oczywiście możemy cały czas w sposób świadomo wybrać takie, a nie inne źródło informacji, wiedząc, co będziemy czytać.
Uh, at the same time, in the past, also uh, the time that we read or listened to news was quite limited and concentrated in few moments of the day.
A więc, wracając do przeszłości, słuchaliśmy kiedyś informacji tylko kilka razy dziennie.
This was giving the, to, to, to our brain the time to elaborate the information we received.
Było to ograniczone i mieliśmy czas na to, aby lepiej przeanalizować te informacje.
Modern communication technologies, <laughs> including mobile technology, just completely changed the way we get informed.
Teraz mamy do czynienia z nowymi rozwiązaniami technicznymi, w tym technologiami mobilnymi, i to zmieniło cały krajobraz.
The internet and its application have created an ecosystem which is ubiquitous and never stops to stop to push notification.
I teraz mamy do czynienia z wiadomościami i systemami, które są wszechobecne i cały czas wpychają nam powiadomienia.
It's a mare magnum of which is difficult to navigate for, for everybody, I would say.
Jest to oczywiście trudne pewnie dla nas wszystkich.
And uh, so, and also digital technology Have also new digital technologies has also provided for new business opportunity.
Rozwiązania cyfrowe, zwłaszcza te nowe, dają też nowe szanse biznesowe.
Personalized services open the opportunity to get user attention non-stop, twenty-four hours per day, seven days a week.
Mamy rozwiązania bardziej personalizowane, które są dostępne dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Content aggregator like social media have grown immensely in very few years, reaching billions of users.
Media społecznościowe sprawiły, że mamy coraz więcej osób zajmujących się tą branżą, tworząc treści.
And here is the, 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 one of the main issues. The business model is to get user attention as much as possible.
I teraz na czym polega biznes model? Chodzi o przejęcie uwagi odbiorcy, a w tym momencie można przyciągnąć uwagę odbiorcy całą dobę.
And they have now potential to reach, to attract the user attention for twenty-four hours per day. Before it was not like this, as I said.
Kiedyś, jak już rzekłem, było inaczej.
<clears throat> What it means, the user attention? For them, it means there is a monetary aspect, because the more attention they have, the more advertisement can be run within their platform.
I teraz uwaga użytkownika. Co dla tych ludzi to oznacza? Po pierwsze, kwestia finansowa, ponieważ więcej uwagi oznacza więcej reklam na platformie.
There is also the aspect of data. The more the user interacts with their services, the more the platform knows about the, the user behavior and can even more provide personalized content.
Kolejna rzecz to dane. Im więcej interakcji z danym serwisem, tym więcej dana platforma będzie wiedziała o zachowaniu użytkownika, co z kolei przekłada się na świadczenie treści jeszcze bardziej spersonalizowanych.
So there is a huge I T infrastructure that elaborates billions of data uh, every second, and, uh, and, and that is such system is able to recommend us uh, result uh, uh, when we when we search for something, for uh, search engine, or when we open the news feed of our social media service.
A więc mamy oczywiście wielką infrastrukturę cyfrową, przetwarzane są miliony punktów czy miliardy punktów danych nawet na sekundę i tego typu systemy mogą nam zasugerować pewne wyniki naszego poszukiwania, na przykład jeżeli czegoś szukamy, ewentualnie jeżeli wchodzimy w interakcję z jakąś platformą społecznościową.
Uh, so uh, there is uh, so there is there are the algorithms behind this system that have the goal of attract, of keeping our attention to such to such services.
Naturalnie za tym wszystkim stoją pewne algorytmy i ich zadaniem jest utrzymanie naszej uwagi.
So how they do this? They do this providing us with, uh, with, uh, with information that is very likely to attract our uh, interest, and therefore um, somehow we, we try to get uh, uh, trapped in, in, a, in a set of information that are very often sen uh, sensational and also uh, built in such a way to attract our, our attention.
Pytanie, jak to się osiąga? Otóż platformy te przedstawiają nam takie informacje, które z dużą dozą prawdopodobieństwa przyciągną naszą uwagę, będą dla nas interesujące. I wpadamy w takie pułapki, w takie grupy newsów, które są sensacyjne w naszej, w swojej postaci, naturze i przyciągają naszą uwagę.
So it's, it's in, the, in this new ecosystem, uh,
A więc mamy taki nowy ekosystem, o którym tu mówię.
people are often uh, offered content which is not does not necessarily check all quality standards.
Ludzie otrzymują treści, które niekoniecznie spełniają pewne normy jakościowe, ponieważ algorytmy wpychają nam takie treści, które są popularne, które są bardziej
As I said, algorithms, algorithms tend to push for content that is popular, uh, sensationalistic, and which offer more probability of user engagement. The model expose these vulnerabilities to, to be exploited by bad actors, or resonate with natural into human behavior, creating potential catastrophic consequences.
skłonne do tego, aby wywołać naszą reakcję, aby nas zaangażować. I to oznacza, że pewni, powiedzmy sobie, nieprzyjaźni aktorzy, strony nieprzyjazne nam częściej to wykorzystują.
So uh, the Commission has acknowledged these, uh, these issues, these vulnerabilities linked to these uh, new technologies, try started to tackle the problem of disinformation some years ago, in particular in, uh, uh,
I komisja te trudności i problemy związane z nową technologią przyjęła do wiadomości i już parę lat temu zaczęła wprowadzać takie programy, które mają sobie z tym poradzić.
in view of the European election. So the intention of our first action was to protect the democratic process, demo uh, uh, the, the functioning of the democratic, of our democratic society.
O, oczywiście pierwsze nasze działanie miało na celu ochronę samego procesu demokratycznego, bo chodziło o ochronę
However, we have learned during the COVID nineteen crisis that disinformation is not only a danger for our democracies, but can lead also to physical harms.
europejskich wyborów. Ale potem pojawił się kryzys covidowy i okazało się, że tego typu działania mogą prowadzić również do szkody fizycznej.
Huh? Uh, previous uh, speakers have mentioned the attacks to the, to the infrastructure, uh, mobile infrastructure, to the workers working uh, on this infrastructure by uh, people that were afraid of uh, uh, consequences that uh, uh, they thought the five G network could uh, bring uh, to their, to their health.
Poprzedni prelegenci, prelegentki wspominali o infrastrukturze, w tym infrastrukturze mobilnej i osoby, które tam pracują. Ci ludzie bali się, jak usłyszeliście, jak usłyszeliśmy, bali się konsekwencji tego, że będą pracowali przy infrastrukturze pięć G, że może ucierpieć ich zdrowie.
So I'm not going to repeat what has been said uh, uh, before, but what we have seen during the infodemic is that very often disinformation campaigns follow the same patterns.
Nie chcę tutaj powtarzać to, cośmy już usłyszeli, ale dezinformacja bardzo często
Previous hoaxes, like the one that were linked to, uh, in general, to uh, um, the propagation of radio waves, uh, which already attracted the attention of, say, a limited amount of people, were blended with hoaxes linked to the pandemic, which was uh, the, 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 the theme of, of, of the day, every single day.
podąża pewnymi sprawdzonymi kanałami i zachowuje się w sposób, jakby to powiedzieć, przewidywalny. Jeśli chodzi o fale radiowe, one już przyciągnęły uwagę wielu osób i to z kolei zmieszało się z kwestią pandemii.
So this, this mixture kind of was becoming, uh, became explosive.
No więc tego typu mikstura
Is what we have seen uh, really uh, on, on the, uh, happening around the five G topic.
zmieniła się w miksturę wybuchową.
Huh?
I tak właśnie się stało w przypadku pięć G.
So uh, I think it was, uh, unfortunately, uh, it was an emblematic case of uh, how uh, previous hoaxes were linked to new hoaxes to create something that uh, uh, spread across uh, all the world, all Europe, uh, uh, very quickly.
I ta sprawa jest dosyć taka charakterystyczna, typowa, ponieważ widzimy tutaj bardzo dobrze, jak fejki starsze łączą się z nowszymi i rozprzestrzeniają po całym świecie, w tym po Europie.
So, but what are the reasons of this disinformation campaign?
I teraz jeśli chodzi o te kampanie,
Again, uh, speaker who spoke before me already highlighted what are the reasons.
które są skierowane na dezinformację, czemu w ogóle są prowadzone?
There are actors that have uh, uh, an interest in making economic gains by producing disinformation, therefore attracting the attention of the user and so attracting more uh, On their pages, and therefore getting uh, quite uh, uh, huge gains from, from such, uh, from such advertisements.
Otóż są tacy, którzy chcą skorzystać finansowo, gospodarczo poprzez rozprzestrzenianie tego typu fałszywych informacji. ponieważ to może oznaczać więcej reklam na stronie i dosyć naprawdę poważne zyski z rzeczonych reklam.
But there are also malicious actors, uh, including foreign state actors, that uh, use advanced uh, astroturfing techniques based on fake accounts and bots, and bots to push narratives, often based on disinformation campaigns, which aim at increasing political instability in the targeted areas.
Ale są też takie strony, którzy wykorzystują tak zwany astroturfing i to są często gracze państwowi, którzy zwiększają polityczną niestabilność w danych miejscach czy obszarach.
Uh, and, and the five G, I think, was also uh, uh, somehow um, targeted by such type of campaign.
I pięć G zostało właśnie wykorzystane przez tego typu kampanie.
We have also politicians that leverage on existing disinformation campaign for a personal gain.
Z kolei mamy też polityków, którzy wykorzystują tego typu kampanie dezinformacyjne, aby samemu skorzystać.
And also citizens have a role in, in, uh, in distributing disinformation, because maybe in a good faith, but they do spread to friends and family uh, piece of content that are false.
Obywatele również odgrywają rolę w rozprzestrzenianiu tych, tych fałszywych informacji, być może w dobrej wierze, ale przekazują przyjaciołom, rodzinie treści, które są nieprawdziwe.
And this is triggered uh, especially by uh, their, the, the human, uh, their human nature and by the fact that they might be worried about uh, their health, uh, their family, uh, the future of their families, and, and so on.
Czym jest to spowodowane? Ludzką naturą. Ludzie ci mogą bać się o zdrowie ich własne, ich rodzin, ich bliskich.
And this was also emblematic during, during the, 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 the COVID crisis, where people were really afraid uh, about their health, and therefore it was easy for disinformation campaign that linked, linked to the, to, to the pandemic to, to become viral.
I to bardzo silnie zarysowało się podczas kryzysu covidowego, ponieważ ludzie rzeczywiście bali się o swoje zdrowie. W efekcie kampania dezinformacyjna związana z kampanią na dobrą sprawę zaczęła się rozprzestrzeniać bardzo szybko.
So, as I said before, the Commission has started to look at this, uh, to this problem uh, a few years back in time, and uh, we had uh, first uh, communication in April two thousand eighteen, and then an action plan in December two thousand eighteen, which was composed basically of four main pillars.
Zmieniła się wirala. A więc ja pracuję z tego typu prawidłowościami już od kilku lat. Pierwszy komunikat komisja wydała wczesnym, wcześniej w dwa tysiące osiemnastym, potem był plan działania.
Uh, the first two pillars was about strategic communication and, and uh, also uh, improve uh, the communication of the, of the, of the European institution.
Koniec roku dwa tysiące osiemnastego było kilka filarów. Pierwszy to komunikacja strategiczna, jak również poprawa komunikacji instytucji europejskich.
Um, but the other two uh, um, pillars of, of these strategies are uh, basically uh, based on uh, a work that we have carried uh, out with, uh, with online platforms, which led to the definition of uh, a code of practice against disinformation.
Mamy jeszcze dwa kolejne filary rzeczonej strategii. Opierają się one na pracy, którą żeśmy wykonali wspólnie z platformami internetowymi. Udało się zdefiniować pewien kodeks postępowania w zakresie zwalczania dezinformacji.
It's a self-regulatory initiative major uh, online platform have uh, uh, signed, uh, and they are ca- currently implementing.
Ten dokument został podpisany i teraz jest wprowadzany w życie.
And then there is the other pillar, which is the empowerment of, of the citizens, the empowerment of the civil society.
Kolejny filar to
I will concentrate my, my, my time, my time, the time that is left to these two pillars.
upodmiotowienie zarówno obywateli, jak też społeczeństwa obywatelskiego. Wiem, że mam ograniczoną ilość czasu, więc teraz skupię się na tych dwóch filarach.
So as I said, uh, under the pressure of the Commission, the, the main, uh, main online platforms and uh, trade association representing the advertising industry uh,
Komisja zaczęła wywierać presję i w efekcie najważniejsze platformy internetowe, jak również przedstawiciele branży reklamowej zasiedli wszyscy razem, aby zdefiniować pewien kodeks postępowania związany z dezinformacją.
gathered together to uh, define a code of practice on disinformation, which targeted specific, let's say, uh, issues linked to the problem of disinformation.
Chodziło o to, aby skupić się na konkretnych sprawach związanych z problemem dezinformacji.
And uh, the main, the main, the main, the, the main issues tackled are the limitation of possibility of website to create of disinformation to monetize ads, the issue of increasing transparency of political ads, the issue of limiting the presence of fake accounts and bots on bots campaign, the empowerment of users to make them more resilient to disinformation, and the empowerment of researchers in order to better understand the phenomenon of disinformation.
O co głównie chodziło? Ograniczenie sytuacji, w której to platformy mogłyby monetaryzować, czyli zarabiać na takich fałszywych informacjach. Chodziło też o ograniczenie liczby i obecności fałszywych kont, upodmiotowienie użytkownika, aby był bardziej odporny na dezinformację, ale też chodzi o to, aby ludzie szeroko pojęci lepiej rozumieli samo zjawisko dezinformacji.
Um, we, we this, this, this framework was, uh, uh, was uh, started to be implemented in, uh, in uh, autumn two thousand nineteen, ahead of the European election.
Są to pewne ramy. Zaczęliśmy je wdrażać podczas wyborów europejskich.
Uh, we have seen some good results.
To była jesień dwa tysiące osiemnastego roku.
It was a framework that uh, resulted very useful during the, the, the pandemic, because uh, during, during the pandemic we were able to uh, ask uh, platform to, re to report about what they were doing regarding the, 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 the disinformation related to the COVID nineteen uh, crisis.
Wyniki były niezłe. Zresztą bardzo dobrze się one też sprawdziły podczas samej pandemii. Podczas pandemii bowiem mogliśmy zwrócić się do platform internetowych, aby zapytać, co też ci gracze czynią w kontekście zwalczania dezinformacji dotyczącej kryzysu covidowego.
So, and we could acknowledge their effort in promoting accurate and authoritative information sources like uh, the W H O or national health authorities or professional media outlets.
I mogliśmy uznać pewien ich wysiłek w tej kwestii, ponieważ współpracowali między innymi z W H O, jak również z organizacjami rządowymi, krajowymi.
We have also seen efforts, increased efforts in demoting content that is fact-checked as false or misleading.
Chodziło o promowanie takich treści, które są sprawdzone.
We saw this also in relation to five G disinformation.
O, zresztą i dezinformacja, jak już mówiłem, dotyczyła również pięć G.
And uh, they also, <coughs> according to their community standard, they also have removed content that could harm citizen health or affect public safety.
Co więcej, platformy usuwały treści, które mogły być groźne dla zdrowia ludzkiego lub też zagrażać bezpieczeństwu.
Um, however, in a recent uh, evaluation of the implementation of the code uh, that we issued by the Commission, we have, uh, we have identified several shortcomings of this code, uh, such as the limited number of signatory and the not, and the non-sufficient progress with the cooperation between platform and fact-checkers.
Jeśli chodzi o ocenę wdrożenia tego kodeksu, która to ocena została wykonana przez komisję, no, stwierdziliśmy, że dokument ten nie jest doskonały, ponieważ mamy za mało sygnatariuszy. Co więcej, za słaby był postęp, jeśli chodzi o współpracę między platformami a organizacjami, które kontrolują prawdziwość faktów.
Fact-checkers, as was said before, they play uh, an important role in, uh, let's say, uh, cleaning this uh, the information ecosystem, which is very uh, rich of useful information, but also of disinformation.
Chodzi o to, aby ten cały ekosystem informacyjny oczyścić, ponieważ jest on pełny zarówno informacji korzystnych i pożytecznych, ale również fałszywych.
So in order to, and another, another important issue, another shortcoming is the fact that uh, we cannot implement some monitoring program because there is lack of key performance indicator and there is lack of data to assess the implementation of the code and the impact of the code on the disinformation problem.
I kolejna rzecz, taka słabość, którą żeśmy znajdzie, znaleźli, nie możemy wprowadzić sami programu, ponieważ jest za mało danych, które pozwoliłyby wdrożenie kodeksu i nie wiemy też do końca, jaki ma on wpływ na dezinformację.
So uh, we have recently issued uh, uh, the European Democracy Action Plan, which uh, together with, uh, with the Digital Service Act will establish a co-regulatory uh, uh, system uh, that uh, uh, basic, where basically the, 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 the code of practice on disinformation will be part of.
Więc mamy taki plan działania, European Democracy Action Plan. Chodzi o to, aby stworzyć taki system współregulacyjny. Do czego się to sprowadza? Chodzi o właśnie kodeks, o to, aby kodeks postępowania był częścią szerszego działania.
And so we, we are really now looking forward to, uh, to work with, uh, with, with uh, important actors to develop a new code of practice in order to address uh, the, the, the shortcomings.
Chcemy współpracować z różnymi organizacjami, tak aby wypracować nowy kodeks działania, aby zająć się tymi niedoskonałościami starego.
I will now speak briefly about the other pillars, which is the creation of a multidisciplinary community composed of fact-checker, academic researchers, and other relevant stakeholders, which are uh,
Kolejna rzecz to stworzenie takiej wielostronnej wspólnoty, która by angażowała interesariuszy.
work on the disinformation problem.
Interesariusze ci pracowaliby nad zwalczaniem dezinformacji.
So to, to, to support this creation of this, of this community, we started with a project SOMA, which has worked to foster joint fact-checking activities, and uh, are all uh, kindly invited to go and check for the work done, done by the project SOMA, because there are few um, investigation, journalistic inve- investigation done around the problem of uh, disinformation due to five G.
Aby wspierać stworzenie tej wspólnoty, zaczęlibyśmy od takiego bytu, który by wzmacniał kontrolowanie prawdziwości danych. To taki projekt. Dziennikarze zresztą również zajmują się kwestią dezinformacji w kontekście pięć G.
And, uh, and from this investigation, it's interesting to see how the genesis of this campaign, uh, which, which sometimes start from, uh, from someone that is uh, sharing uh, with, with no intention to harm or manipulate uh, public opinion, content that is false, is then picked up by, by actors that have uh, a specific interest at stake, and, uh, and uh, uh, they use this, this uh, initial disinformation uh, content to and build a disinformation campaign around that.
I teraz, jeśli chodzi o samą kampanię, skąd ona się wzięła, ponieważ zaczyna się często tak, że ktoś nie chce wprowadzić kogoś w błąd, ale pojawiają się jakieś treści, które są podchwytywane przez organizacje czy też sprawców, którzy już mają swoje własne cele, do których rzeczone treści wykorzystują. I w ten sposób z nich właśnie budują kampanie dezinformacyjne.
So this project, uh, this SOMA project was a, a pilot project. Now we are trying to scale up our effort, and we are building the European Digital Media Observatory, uh, which has already started uh, to be operational in June two thousand twenty.
Teraz staramy się wzmożyć nasze wysiłki i tworzymy specjalne obserwatorium cyfrowe.
The idea of this observatory is again to increase the capacity of detecting, analyzing, and exposing disinformation campaigns in Europe.
Zresztą one zaczęło działalność w czerwcu tego roku. Chodzi o to, aby móc lepiej analizować i obnażać kampanie dezinformacyjne w Europie.
We have a separate platform which is going to become operational soon, which will be connected through uh, to uh, hubs that will be uh, funded in each member state.
Zresztą mamy też taką specjalną platformę, niedługo ona zacznie działać, Ona będzie się łączyć z takimi hubami krajowymi, które będą opłacane w poszczególnych państwach członkowskich.
We have closed the call for the first six hubs uh, uh, in, in, in at the beginning of uh, November.
Zresztą już pierwsze sześć hubów się do nas zwróciło i one zaczną działać późną wiosną przyszłego roku.
And we will have these six hubs operational uh, at the late, uh, in the late spring next year. So we intend also to increase our effort to extend the geographical coverage and to have hubs covering the entire E U.
Chcemy działać bardziej intensywnie, aby mieć większy zasięg geograficzny.
And these hubs will really do the work of, uh, of on the ground.
Huby te, te ośrodki będą działać tak, aby wyłapywać kampanie dezinformacyjne na poziomie państw członkowskich.
They will uh, detect and analyze uh, cam- disinformation campaign at member state level, and then they will, thanks to the central platform, they will uh, jointly uh, uh, work and try to stop disinformation campaign that could uh, have uh, a cross-border uh, nature.
Będą wspólnie wyłapywa-, wyłapywać pewne kampanie dezinformacyjne i starać się je blokować.
So uh, I, I kindly uh, invite also the, the five G community to look to these opportunities, because we really try to build around this hub a network of experts that uh, can really support uh, journalists, fact-checker, and academic researcher in, uh, in identifying and debunking uh, disinformation campaigns.
Zapraszam wszystkich pracujących przy pięć G, aby się przyłączyli do nas. Staramy się stworzyć pewnego rodzaju sieć fachowców, którzy mogliby wspierać dziennikarzy, jak również badaczy akademickich. Chodzi o to, abyśmy mogli odnaleźć, wyłapać pewne kampanie dezinformacyjne i obalić te wszystkie mity.
I think my time is over, and I thank you again for, for the invitation, and I hope uh, we can discuss more during the panel session.
Bardzo dziękuję, bo chyba czas się skończył. Dziękuję za zaproszenie i podczas sesji panelowej możemy kontynuować rozmowę, jak sądzę.